Kłaniam się Państwu nisko. Wczoraj wieczorem prezydent Jacek Jaśkowiak ogłosił, że po raz trzeci będzie się ubiegał o urząd, o fotel prezydencki w Poznaniu. No to na świeżo dzisiaj w naszym studiu pan prezydent. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No i od razu nie będę owijał w bawełnę, ładnie to tak łamać dane słowo. Nie będę kandydował więcej niż dwie kadencje. Własne słowo.
To wtedy, gdy taką deklarację składałem, nie sądziłem, że przyjdzie mi kierować Poznaniem w takim okresie. Mam tu na myśli zarówno te osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, w których to samorządy i samorządowcy byli wrogiem tego państwa, jak i również w tych zakresach związanych chociażby z pandemią czy z wojną Rosji z Ukrainą. To, to
To wszystko de facto w dużej mierze, no może oprócz wojny Rosji z Ukrainą się skończyło. Rząd Prawa i Sprawiedliwości odszedł, przegrał wybory. Pandemii na razie, na razie jest zaleczona. No właściwie powodów
No i jestem przekonany, że przy sprawności premiera Tuska i ministra Szłapki bardzo szybko będą odblokowane pieniądze z K P O, a jak państwo wiedzą, one muszą zostać też wydane w odpowiednim czasie.
nie ma. Takie odpowiednie środki.
Mamy w blokach, mamy w, mamy w blokach startowych tak naprawdę przygotowane projekty, chociażby związane z modernizacją naszych dwóch miejskich szpitali. To jest ponad dwieście milionów złotych. Chcielibyśmy dokończyć wymianę tak naprawdę już najnowocześniejszego w Polsce taboru tramwajowego. Ale są jeszcze te tramwaje, które są niezbyt...
Dobrze, a nie może tego pański następca zrobić, namaszczony przez pana, czy nie przez pana?
No, no pytanie, pytanie, ale to, to nie jest rolą, nie jest rolą prezydenta namaszczać w tym zakresie.
Tak.
Po pierwsze to są wybory, to mieszkańcy dokonują tego wyboru i,
A jeszcze słowo Jacka Jaśkowiaka coś liczy, znaczy w tym mieście, bez przesady.
i okej, ale to, to po władzę należy sięgnąć i też y, musi wygrać w tych wyborach ktoś, kto jest najlepszy, komu poznańcy zaufają.
Proszę się tak nie krygować. A nie lepiej sobie usiąść z boku i wziąć popcorn i patrzeć, kto, kto po panu tę władzę sobie zdobędzie?
No, nie no, to, to byłoby najłatwiejsze. To byłoby najłatwiejsze i, i nie, to było, to byłoby przede wszystkim najłatwiejsze.
I zgodne z prawdą. Dwie kadencje, koniec.
No i pytanie jest e, oczywiście, czy w moim wieku, mając lat pięćdziesiąt dziewięć, e, należy jeszcze wyznaczać sobie pewne cele, należy jeszcze próbować coś zrobić, należy, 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 <clears throat> należy walczyć, należy, należy walczyć o, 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 o swoje marzenia, bo tak naprawdę to jest kwestia tego poznania moich marzeń i bardzo dużo się udało zrobić w układzie inwestycyjnym.
Joe Biden, mówi to coś panu? Wiek prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Politycy często składają różnego rodzaju deklaracje, co zrobią. Państwo sami mogli zobaczyć, ale państwo sami, sami mogli zobaczyć tak, co zostało zrobione.
Niektórzy mówią, że będą dwie kadencje.
Natomiast gdyby nie pozbawienie szczególnie tych dużych samorządów środków finansowych w wyniku, w wyniku zmian przez Prawo i Sprawiedliwość, my mielibyśmy dzisiaj o sześćset milionów złotych rocznie więcej.
Małe to raczej zyskały.
Gdyby te pieniądze były, to w ciągu tych dziewięciu lat udałoby nam się zrobić znacznie więcej.
Mhm.
I to też jest istotne.
Ale, ale nie boi się pan... Mhm. Panie prezydencie.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj tak naprawdę są zupełnie inne warunki. Mamy po drugiej stronie partnera, mamy rząd, który rozumie samorząd i który będzie chciał z nim współdziałać. Mamy te środki z K P O i nie ma teraz czasu na to, żeby tracić miesiące na to, żeby się z czymś zapoznać. W tej chwili jest to czas.
No to pan powiedział, że zastępcy na przykład znają się na, na mieście, no i równie dobrze któryś z pańskich zastępców mógłby kandydować, nie musiałby się zapoznawać. Pan by dotrzymał słowa, tym bardziej, że nie ma już... Pan mówił, że nie wykluczam kandydowania po raz trzeci, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie sprawować dalej rządy. Nie ma Prawa i Sprawiedliwości w tej chwili, jest Koalicja Obywatelska. No tak naprawdę te warunki zostały spełnione. Czyli jednak
No, prawo, prawo, Prawo i Sprawiedliwość straciło władzę. Mam nadzieję, że już na stałe, że już nikt do tej władzy nie wróci.
już się nie ma pan czym zasłaniać.
I już dzisiaj widzimy w sondażach, że tak naprawdę zrównały się w tej chwili sondaże Koalicji Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast no, będę spał spokojnie, jak te sondaże Prawa i Sprawiedliwości w układzie całopo- ogólnopolskim będą na tym poziomie poznańskim i wtedy będę spał spokojnie.
W ten sposób mógłby pan cały czas się tym Prawem i Sprawiedliwością zasłaniać, zasłaniać. To taka niekończąca się opowieść.
Nie, nie, no, no ale proszę Państwa, no to, to, to wreszcie wraca normalność, tak? Ta sytuacja, w której ja się spotykałem z ministrem zdrowia w gabinecie pana rektora, on wchodził jednym wejściem do szpitala, ja drugim, tak? No wreszcie, wreszcie, wreszcie kończymy z paranoją, wreszcie kończymy z tym, że premier sygnalizuje mi, może bym lepiej nie sygnalizował tego, że się z nim spotkałem, bo, bo może będą do niego mieli pretensje na Nowogrodzkiej.
Mówił pan o tym wczoraj w telewizji W T K.
No to są po prostu czasy, które na szczęście minęły.
Panie prezydencie, a czy pan jest absolutnie pewien, że ta nowa władza będzie korzystna z punktu widzenia miasta? Bo jeżeli mówimy o zapowiedzi kwoty wolnej od podatku sześćdziesięciu tysięcy złotych, zdublowanej tej kwoty, to tak naprawdę samorząd będzie miał jeszcze mniejsze dochody z tytułu y, podatków, które obywatele płacą, z racji tego, że będą mieli jeszcze wyższe. Niektórzy, Lewica mówi nawet, że to większość obywateli będzie wtedy nie płaciła podatków w naszym kraju.
No przede wszystkim, przede wszystkim liczymy na to, że w zakresie takich elementów jak chociażby edukacja, że ta e, subwencja będzie tak naprawdę pokrywała nam koszty tej edukacji, a nie tak jak dzisiaj, gdzie my do tego musimy dołożyć rocznie po kilkaset czy, czy osiemset milionów.
Nigdy nie pokrywała. Także w rządach Platfo- za rządów Platformy P S L u.
I, i, ale ja nie mam, ja nie mam wątpliwości, że nie będzie łatwo, bo ja też nie mam wątpliwości co do stanu finansów państwa.
Pan wie o tym. Nigdy nie pokrywała.
I te finanse trzeba w tej chwili dobrze poukładać. Mamy zresztą też wojnę Rosji z Ukrainą, konieczność tak naprawdę wydawania znaczących środków na zbrojenia. To też te pieniądze muszą być na to przeznaczone.
Szczęśliwie nie z budżetu miasta Poznania.
No ale to w tym zakresie, jeżeli dostaniemy mniej subwencji, to tak naprawdę na koniec...
Czyli wcale nie jest pan taki spokojny, że pieniądze popłyną szeroką rzeką do Poznania.
Znaczy nie, i, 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 ale, ale, ale ja, ja, ja nie mam wątpliwości. I teraz po pierwsze, tak, chciałem podziękować radnym za odpowiedzialne podejście do finansów. Nasze zadłużenie dzisiaj Poznania wynosi tyle, to jest połowa zadłużenia Wrocławia, to jest połowa zadłużenia Łodzi, czterdzieści procent Krakowa, tyle co Lublin, ale Lublin ma budżet, który jest połową tego co naszego.
Tak, czterdzieści procent Krakowa. Słyszałem te argumenty.
I w tym zakresie, w tym zakresie nie, to nie jest tak, to jest, ale to się, no to co się mówi, to jest tak naprawdę wtórne, to co jest, jest istotne.
A, radni i tak głosują tak, jak prezydent Jaśkowiak powie. Tak się mówi na mieście. I na korytarzach.
I w tym momencie, po pierwsze, to jest odpowiedzialne podejście, za co radnym tylko należy podziękować, ale to jest autonomiczny organ i to nie są wcale łatwe rozmowy, proszę mi wierzyć.
Panie prezydencie, to tak. Nie krygujmy się. Obaj wiemy, że nie był pan kandydatem marzeń Platformy Obywatelskiej. Ja wiem, że to jeszcze nie jest oficjalna kandydatura, ale tak jak pan wczoraj powiedział w, w telewizji W T K, rozumiem, że jest pan po rozmowach. To jest mniej więcej przyklepane. I wiele, wiele osób z poznańskiej Platformy nie chciało, żeby to pan kandydował. Mówił, że pan ma negatywny elektorat zbyt duży, że on rośnie po tych remontach przedłużających się. Ja wiem, że one były konieczne. Natomiast pan wie, te, tych, tych dram, tych takich historii z, było dużo.
Nie, ale, ale to jest, to jest normalne w demokracji, że, że każdy ma inny punkt widzenia, to jest typowe dla partii demokratycznych.
No i nie boi się pan tej obstrukcji we własnej partii.
No, w ostatnich wyborach ja też nie byłem kandydatem marzeń. Wielu kolegów, wielu, wielu kolegów nie, nie byliśmy w trakcie remontów i panie redaktorze, te remonty trwają od dziewięciu lat.
To było przed remontami.
Jeśli chodzi o torowiska i trakcję, sieć trakcyjną, to my wydaliśmy praktycznie miliard złotych na remonty torowisk i sieci trakcyjnej i to widać już dzisiaj, tak?
I może to jest problem.
I mamy, jesteśmy po kapitalnym remoncie Poznania. I to jest coś, co, co dla mnie jest ważne. I pytanie, czy mierzyć się z takimi wyzwaniami, bo najczęściej politycy deklarują, że zrobią centralny port komunikacyjny, że zrobią Polskę potęgą w zakresie produkcji samochodów elektrycznych.
Mhm.
No i tych deklaracji mieliśmy w ostatnim czasie bardzo dużo. Ja uważam, że jednak lepiej być politykiem, który potrafi coś zrobić, potrafi coś domknąć. I to jest w ogóle piękne w tym, coś, co robi wójt, burmistrz, prezydent, że ma tak naprawdę poczucie sprawczości. Kiedy jadę tramwajem na Naramowice, mam świadomość, że miałem w tym swój udział. Tak samo jak ci radni, którzy wtedy to podpinali. A ile lat się dyskutowało na temat tramwaju na Naramowice? Pewnie ze dwadzieścia, tak? Stary rynek, stary, stary rynek, panie redaktorze.
Nikt panu nie odbiera tramwajowi na ulicy. Chociaż tramwaj będą panu wypominać. Stary, stary rynek będą panu wypominać. Tramwaj nie. Tramwaj nie.
Zobaczy pan redaktor, to będzie nasza wizytówka, będziemy się tym szczycić. To będzie jedno z najpiękniejszych
Bardzo mocno trzymam pana za słowo.
Ale panie prezydencie, uciekł pan trochę od odpowiedzi.
miejsc w Europie.
Wiem, że były jakieś takie burze mózgów w P O, że może jednak kogoś innego wystawić. Czy pan miał pomysł, żeby z kolei zrobić P O psikus i wystartować poza listą P O, z własną listą, tak jak Jacek Sutryk we Wrocławiu?
Panie, panie redaktorze, ja dobrze współpracuję z przewodniczącym Tuskiem, wcześniej również z przewodniczącym Budką i ze Schetyną.
Oni są daleko, a tu w Poznaniu jest poznańska platforma.
I, i w tym zakresie, i w tym, i w tym zakresie e, zawsze tak naprawdę współpracowałem i realizowałem te zadania, które mi wyznaczano. Jeżeli była kampania prezydencka Rafała Trzaskowskiego, to wspierałem go w bardzo trudnych obszarach, czyli w Świętokrzyskiem, również w Małopolsce. I e, nawet teraz, tak, gdy były te marsze czwartego czerwca, piętnastego października, na których to przemawiałem, e, również realizowałem te zadania, które miałem uzgodnione z przewodniczącym Tuskiem.
Spełnił pan partyjne zadania, zgadzam się.
I mam wielki szacunek dla Donalda Tuska, bo on zrobił coś historycznego. piętnastego października to są historyczne wybory dla Polski, ale również dla moich dzieci i dla moich wnuków.
Niewątpliwie, niewątpliwie nastąpiła e, ważna zmiana.
I to również dla moich wnuków.
E, pytanie takie, czy ta zmiana w Poznaniu też nie powinna nastąpić? No, z racji takiej, że każdy się zużywa. Kiedyś mówiło się o grobelizmie.
Ale mamy wybory, mamy wybory i to już tylko od poznaniaków zależy, czy ona nastąpi.
Mógł, mógł pan to trochę ułatwić.
I teraz te elementy, te elementy, te elementy, które się wiążą w tej chwili, chociażby z tym, co pan mówi o tym zniecierpliwieniu, o tym, że te remonty, ale również są sondaże.
Pan wie, że, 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 że,
Jest wiele osób, które, wiele osób, które to doceniają.
że kropla... No,
Bo w tym momencie ja również rozmawiam z mieszkańcami. Ja praktycznie dwa razy w tygodniu robię inspekcję Starego Rynku, tych miejsc, gdzie są te prace prowadzone. Rozmawiam z robotnikami. Wielki szacunek dla tych robotników. Jeżeli by chciał pan zapytać, gdzie mam największy dyskomfort, to właśnie w tym, kiedy widzę, jak oni w tym upale pracują, jak teraz pracują w mrozie, kiedy ja dociskam zarządy tych spółek, żeby realizowały, żeby realizowały te E, proszę, dwieście pięćdziesiąt inwestycji zrealizowanych w ciągu tych dziewięciu lat i proszę zobaczyć, tak, wartościowo, ile tych inwestycji jest zrobionych w terminie i przed terminem w warunkach abstrakcyjnie trudnych.
dobrze, że pan dociska, bo bardzo długo te terminy sobie hasały. Był problem,
Mam tu na myśli pandemię, mam tu na myśli również wojnę Rosji z Ukrainą i związane z tym elementy takie jak wzrost cen.
panie prezydencie, a y, ostatnio miałem okazję gościć tutaj Rafa, y, byłego prezydenta y, Ryszarda Grobelnego. Muszę powiedzieć, że obstukiwałem go ze wszystkich możliwych stron, pytając, prosząc go o jakąś krytykę pańskiej osoby. Niech sobie pan wyobrazi, że prezydent Grobelny do końca nie powiedział na pana jednego złego słowa.
No, prezydent Grobelny też
Powiedział, że nie będzie recenzował pańskiej działalności.
I, i, mogę mu, I mogę mu tylko za to podziękować.
Jest to niezręczne.
Natomiast, panie redaktorze, no wydaje mi się, że teraz dotykamy też sedna, bo czy tak naprawdę naszą rolą jest to, żeby kreować emocje, żeby tak naprawdę pobudzać do krytyki, żeby patrzeć tylko na to, że na przykład, nie wiem, jakaś kostka może źle została ułożona.
Nie. Y, to, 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 panie prezydencie, To nie jest sztuka dla sztuki.
Mówmy, nie, ale, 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 ale patrzenie władzy na ręce, patrzenie władzy, patrzenie, patrzenie władzy na ręce to jedno, a z drugiej strony cieszmy się sukcesami.
Chodzi o to, żeby patrzeć władzy na ręce. Jeżeli ktoś ma wiedzę o mieście, to mówi, czy jest dobrze, czy jest źle.
My się chyba nie potrafimy cieszyć sukcesami. My się powinniśmy cieszyć tym, że po kapitalnym remoncie Poznania wszyscy, pan redaktor, radni, poznaniacy, że tyle nam się udało zrobić w tych trudnych warunkach.
Chociaż jeszcze
Bo to nie jest tak, że to jest tak naprawdę, że jest tramwaj na Naramowice, że jest Stary Rynek, że jest Święty Marcin, że to jest zasługa jednej osoby prezydenta.
tak, ale trudno trzy lata tych, tych, tego wyłączenia centrum wyrzucić nagle jednego dnia z głowy przy urnie wyborczej.
To jest tak naprawdę, ale
Stąd te wątpliwości części Platformy, że może mieć pan,
yy, i będziemy mogli się przekonać podczas wyborów, jak to ocenią poznaniacy. To też jest oczywiście dla mnie yy, bardzo trudne. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że te remonty wymęczyły bardzo dużo wiele osób, że to również wpłynęło na dyskomfort czy niepełnosprawnych w zakresie dostępu do tych nieruchomości, czy też na te biznesy, które tam były prowadzone. Ale z drugiej strony, panie redaktorze, konsekwencje tego, że się rozszczelnia rurociąg, który ma wod- który podaje wodę pięćset, to, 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 to są trzy kamienice w ciągu piętnastu minut, zanim oni to zdążą zakręcić. A przez stary rynek, pod starym rynkiem taka właśnie pięćsetka szła. Te e, gazowe rury były w takim stanie.
ta pięćsetka już się przyklei do tego remontu jako bon mot.
E, tak, ale, ale, ale proszę zobaczyć, co nam się udało zrobić, te kwestie retencji i tak dalej, tak? I będziemy mieli najpiękniejszy stary rynek w Europie, nie tylko w Polsce.
Jeszcze raz, naprawdę, nie no, pan wysoko licytuje, naprawdę będę pana trzymał za słowo, zobaczymy, jak z tym będzie. Ostatnie pytanie, spodziewa się pan mocnego rywala? Chciałby pan mocnego rywala, bo są pogłoski, że Trzecia Droga, Lewica myślą może o wspólnym kandydacie.
E, Ale, ale właśnie to jest najważniejsze, żeby byli mocni, żeby byli mocni rywale.
Prawo i Sprawiedliwość też pewnie wystawi kandydata, chociaż z mniejszymi szansami.
Bo jeżeli jest sytuacja taka, w której ktoś jest faworytem, to wtedy takie partie polityczne jak Prawo i Sprawiedliwość będą musiały wystawić kogoś naprawdę mocnego, a nie Szynkowskiego vel Sęka, który będzie się bał yy, przegranej. Yy, I to jest właśnie piękne w takich I to jest, i to jest piękne w takich wyborach, że teraz wszyscy będą musieli wystawić mocnych kandydatów, będziemy mieli mocną, merytoryczną dyskusję i wygra ten, kto jest najlepszy.
Ach, wróciła krytyka Szymona Szynkowskiego vel Sęka.
Na tym polegają y, wybory y, samorządowe.
Już się...
Na tym też to jest trochę podobnie jak w sporcie. Ma wygrać najlepszy i w tym momencie ja czekam na to, żeby mocni zawodnicy wyszli i mocne zawodniczki.
Ja też lubię, panie prezydencie, na sprawę.
I dyskutujmy o tym, co jest ważne dla Poznania, czego chcemy dla tego Poznania, jak ten Poznań się powinien rozwijać. Natomiast ja ten element, który mam w formie przewagi, to pokazaliśmy, ile potrafimy zrobić. Że to nie są deklaracje, tylko my potrafimy powiedzieć, chcemy to zrobić i zrobimy.
Panie prezydencie, to będą ciekawe wybory, jestem tego pewien, ciekawsze pewnie niż poprzednie. Będziemy je śledzili.
I tego sobie życzmy, panie redaktorze, i tego sobie życzmy, szanowni państwo.
I fajnych debat. Mam nadzieję, że pokłócimy się tutaj jeszcze nie raz.
A przy okazji, przy okazji zdrowych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku.
Zdrowych.
I tak naprawdę teraz przed nami, moim zdaniem, piękny okres nie tylko dla Poznania, ale dla całej Polski. Dziękuję.
Życzył prezydent Jacek Jaśkowiak. My również dołączamy się do życzeń. Kłaniam się państwu nisko. Dobrego dnia.